Siemano, witajcie, z tej strony CairoX i dzisiaj sobie nagramy Skywarsy z moim kolegą. Ogólnie to ja go słyszę, wy go pewnie nie będziecie słyszeć, bo coś się zepsuło, program nasz się zepsuł i po prostu nic nie słychać, więc no. Dobra. My gramy dopiero pierwszy raz Skywarsy. Masz siekierkę, masz kilof, masz kilof. Dobra. Zrobimy sobie po mieczyku. Dobra, a my sobie zrobimy teraz po mieczyku. Ja ci zrobię, dobra? Diamentowy. Diamentowy. To masz. Ja jeszcze dla siebie robię. Dobra. Chyba nikt do nas nie idzie, to dobrze. Kurde, niestety nie mamy łuku i to jest najgorsze. O nie, źle to dałem. A nie wiem nawet, dlaczego nie wziąłem jajek. Okej. Nie, nie idą do nas. <clears throat> Więc i my trochę kampimy tutaj, ponieważ my się troszeczkę boimy tutaj wychodzić, bo dopiero pierwszy raz gramy. No to niech macha. Dobra, ja wykopię to. Okej. Za minutę. <clears throat> Dobra, jeszcze tutaj to. Okej. Tam oni są. Ciekawe, oni mają chyba łuk, nie? Czy nie mają? Nie wiem. Ja też nie wiem. <clears throat> Dobra. Okej. Nie, chyba nie, chyba nie. Dobra, tam są oni, więc nie wiem. Dobra, to zrobimy sobie może taką bazę, co? Dobra, więc budujemy sobie bazę teraz. No, więc ten odcinek nie będzie pewnie długi jakiś mega, ponieważ... O kurde, typ idzie tam. Kucnij. Nie będzie pewnie długi, bo to są Skywarsy, no to wiadomo, że takie odcinki nie są długie. Dobra, to ty patrz z tej strony, ja z tej będę patrzył. <clears throat> Tam widzę nick kogoś. No to chyba tam są. Dobra, to jest taka jakby mała baza XD. Powiększmy sobie ją. O, tu coś jest. Dobra, <clears throat> chodźmy tutaj może. O kurde, on mnie chyba tam widział. Dobra. To kucnij, kucnij, bo oni wtedy nie będą na niku.
Nie, jeszcze nie mamy nowych skrzyń. O, teraz. U, enderperły, dobra. I łuk, mamy łuk. Chodź, dam ci zbrojkę. Nie mogę wywalić. O, dobra. Tak, tak. I teraz sobie tak zrobimy. Tak, okej. Ale to dam ci 3 enderperły i jakbyś spadł, to... Dobra, dobra, więc jak teraz spadłbyś, to sobie enderperłę użyj. Ej, ale tam są jeszcze... Tam jest jedna skrzynka jeszcze. Tak, mam łuk. To jest git. Ja tutaj jakoś przejdę. Ja chyba... Ej, mam dla ciebie łuk. Nie, nie spadłem. Kurde, dobra, uważaj. Bije cię ktoś? Dobra, trudno. Dobra, dobra, biję go. Co? Ja ją źle chyba rzuciłem. Nie, nie zabiłem, ja się tu skampię. Dobra, zjem sobie marchewkę. Nie, już nie będziesz, bo tutaj jest tak, że już się nie da potem dołączyć. Dobra, oni chyba nie wiedzą, gdzie ja jestem. O nie, on jest tam do góry. O kurde, ja się teraz cykam. Dobra, tepam się tam. Dobra, jestem, uciekłem im. Jest dobrze, ja im uciekłem, ja im uciekłem. Mam jakieś coś do budowania? Mam. Dobra, to tutaj teraz się przekopmy. Tutaj nic nie ma, okej. Dobra. Dobrze, że te enderperły są. Bo jakby ich nie było, to nie byłoby za ciekawie, no. Dobra. O kurde. Kurde, nie mam miecza. Dobra, zabiję go czy nie? O nie, niestety zginąłem. No dobra, no to to by było chyba na tyle. Więc jeżeli ci się odcinek spodobał, to zostaw oczywiście łapeczkę w górę, subika. I tak, wiem, ten odcinek był krótki. A więc dobra, no to ja już kończę, więc do zobaczenia. Cześć.